Nikodem, gratulacje. Świetny wyścig i zwycięstwo.
Tak, udało się obronić tą pierwszą pozycję, utrzymać przez cały wyścig, jednak nie było to proste. Konrad cały czas za mną jechał i miał przefenomenalne tempo, bardzo dobrze też wystartował, więc wiedziałem, że będę walczył z Konradem. No było naprawdę ciężko, znowuż przez większość ostatniego okrążenia jechaliśmy cały czas w dwójkę, więc na pewno było fajne do oglądania z trybun nasza walka. No, bardzo ciężki wyścig, dawno nie miałem takiego ciężkiego wyścigu psychicznego, bo jednak cały czas Konrad ze mną siedział i musiałem cały czas się bronić, jakoś tu myśleć, co zrobić, żeby mnie nie wyprzedził, więc naprawdę fajny wyścig, dużo zebrałem doświadczenia. No i czekam.
Też sporo zabawy, prawda?
Oczywiście, więc czekam jutro na kolejną rundę. Mam nadzieję, że będzie tak jak mówi prognoza deszcz, ponieważ jeszcze nie jeździłem w takich warunkach, a coś nowego to zawsze coś ciekawego i nowe doświadczenie.